Dwunasty tom, ósmego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Jezus kontynuuje odkupienie na ziemi za pośrednictwem tego, kto miłuje i kto służy Mu za człowieczeństwo. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł mój ukochany Jezus, a ponieważ byłam bardzo zasmucona, powiedział do mnie: Córko moja, wszystko, co zostało przeze mnie uczynione, jest wieczne. Tak więc moje człowieczeństwo nie cierpiało tylko przez pewien czas, ale nadal cierpi i będzie cierpieć tak długo, jak świat będzie światem. A ponieważ moje człowieczeństwo w niebie nie jest już w stanie cierpieć, więc posługuję się człowieczeństwem stworzeń i dzielę się z nimi moimi boleściami, aby kontynuować moje człowieczeństwo na ziemi. I czynię to sprawiedliwie, gdyż kiedy przebywałem na ziemi, wcieliłem w siebie każde człowieczeństwo, każdego stworzenia, aby zbawić stworzenia i uczynić dla nich wszystko. Teraz, przebywając w niebie, rozprzestrzeniam w nich, a szczególnie w tych, którzy mnie miłują, moje człowieczeństwo, moje boleści i wszystko, co moje człowieczeństwo uczyniło dla dobra zbłąkanych dusz, gdyż chcę powiedzieć Ojcu: moje człowieczeństwo znajduje się w niebie, a jednocześnie znajduje się na ziemi w duszach, które mnie miłują i które cierpią. Tak więc moje zadośćuczynienie jest zawsze pełne, a moje boleści są zawsze w toku, ponieważ zastępują mnie dusze, które mnie miłują. Podnieś się więc na duchu, kiedy cierpisz, gdyż otrzymujesz zaszczyt zastępowania mnie.